Yo, witam serdecznie na kanale Obstawiamy przy Piątku. Bardzo miło, że wpadłeś. Słuchaj, dzisiaj dalej mielimy Admiral Beta. Admiral Bet, całkowicie legalnie działający w Polsce bukmacher, który tobie, nowy graczu, daje 1300 zł na start. To znaczy daje ci możliwość zgarnięcia takiej kasy dodatkowej na grę. 1300 zł na grę możesz od nich dostać. Ja zaraz o tym opowiem. Może przed weekendem, przed meczami ktoś stwierdzi, że to jest fajny pomysł, żeby dodatkową kasiorę na grę przytulić. Witam serdecznie na kanale. Oczywiście na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde jedno kliknięcie. Jestem turbo wdzięczny, że te łapy w górę klikacie. Z ciekawych tematów na dzisiaj, no to oczywiście dubel jest, nie? Znaczy dubel, no dubel, dubel, dubel za 5000 zł na 9700 bez rozbicia. Jest moja weekendowa tasiemka, bo piątek to będzie tradycyjnie moja taśma w tym sezonie. Nie odpuszczam za mniejsze kwoty te stawki niż w zeszłym sezonie, więc mnie tak nie boli, że na pierwszym typie się za przeproszeniem wypierdalam. Ale do tego przejdziemy zaraz, bo oczywiście wspominam o promocji powitalnej na start, o promocji powitalnej w Admiral Becie, który nieco ponad rok jest na polskim rynku. Oczywiście, tak jak mówiłem, całkowicie legalnie działający bukmacher. Jeżeli ktoś nie ma konta, jest opcja, tak jak teraz widzicie, żeby dodatkowo od nich 1300 zł na grę przytulić. I co trzeba zrobić, żeby takie 1300 zł na grę przytulić? No trzeba oczywiście założyć konto z dedykowanego pod promocję linku, bratku. Linku, który masz w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Na pewno znajdziesz, bo komentarz jest podpięty, jest tam link. Jeżeli jesteś zainteresowany, no to sobie po prostu w ten link klikasz i zaczyna się proces zakładania konta. W trakcie zakładania konta akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza, żeby mieć z głowy i jesteś zapisany do tego, co teraz widzisz na ekranie. Admiral Bet dorzuca ci kasę po każdym depozycie z trzech pierwszych depozytów. Po prostu za to, że wpłacasz hajs, dają ci hajs w bonusie, za który praktycznie od razu możesz grać. Ja przemieliłem wszystkie te trzy kroki, faktycznie wszystko się zgadza. Skupmy się standardowo dla nowych graczy, wytłumaczę na przykładzie tylko pierwszego depozytu, bo resztę sobie ogarniecie. Okienko pierwsza wpłata. Tak jak widzisz, od nas dostajesz, czyli od Admiral Beta dostajesz bonus 100% do 200 zł i 25 zł we freebecie, czyli najbardziej łopatologicznie jak się da, po prostu podwajają ci depozyt do 200, nie? Wpłacisz stówę, dostaniesz stówę ekstra. Wpłacisz sobie 5 dych, dostaniesz 5 dych ekstra, bo mniejszą kasę oczywiście też możesz wpłacić, nie? Żeby maksa wykorzystać na pierwszym depozycie, no to wpłacasz te 200 zł, tak jak widzisz, i od razu po wpłacie, uwaga, w okienku bonusowym pojawia ci się 200 zł i we freebecie pojawia ci się 25 zł. Za wpłatę na 200 zł lub więcej dostajesz jeszcze w gratisie te 25 zł we freebecie i od razu masz dodatkową kasę na grę, nie? Czyli na pierwszym depozycie, wykorzystując maksa, wpłacając 200 zł, masz zupełnie dodatkowo 225 zł na grę. I teraz tak, żeby uwolnić środki bonusowe, no trzeba po prostu zagrać najpierw za tą kasę, którą wpłaciłeś. Wystarczy raz. I to wszystko. Przykładowo, grasz sobie pierwszy swój jakiś kupon, nie?
Za 200 ze środków depozytowych. Od razu po zagraniu tego kuponu masz odblokowany bonus. On nie jest dłużej blokowany, od razu możesz za to mielić. Za freebeta oczywiście też można od razu grać. Jeżeli chodzi o obrot bonusem, to tak jak widzisz, fajne warunki, bo jest 3 razy AKO po kursie 2,50, kursy 1,30 na zdarzenie. Wrzucam standardowo, jak Admiral Beta robimy, to wrzucam swój kupon. Też sobie kopiuję jakieś typy za stówkę tutaj od ekipy YouTube'owej. Taki kupon łapie się normalnie pod obrót. No są trzy typy, kursy 1,30, kurs 2,50 kuponu, generalnie banał. Potem macie depozyt, tak jak widzicie, znaczy bonus od drugiej wpłaty, no i jeszcze czeka na Was bonus od wpłaty trzeciej. Łącznie na tych trzech depozytach można w maksie zgarnąć 1300 zł, ale oczywiście jeżeli chcesz, możesz wpłacać mniej. Po prostu Admiral Bet po założeniu konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, daje Tobie, nowemu graczowi, dodatkową kasę po każdym z trzech pierwszych depozytów. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, odsyłam do pierwszego komentarza. Pod tym filmem jest tam link do założenia konta, można działać. Konkursy. Pierwszy konkurs oczywiście na Facebooku, niezmiennie 6 dni w tygodniu. Obstawiamy.info, stuwa kolejna jest rozdawana dzisiaj. Jeżeli ktoś by chciał wziąć udział w konkursie facebookowym, wystarczy mieć konto na Facebooku i być osobą pełnoletnią. Link zostawiam w opisie pod filmem, na pewno znajdziesz na Facebooka naszego, zapraszam. No i konkurs tutaj na YouTubie. Dzisiaj, uwaga, słuchajcie uważnie, pula superbetowa. W Superbecie 20 zł do zgarnięcia dla Was. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Zasubskrybować kanał Obstawiamy trzeba koniecznie. Łapę w górę zostawić tu pod filmem, dziękuję bardzo. I w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Gaziantepem a Galatasaray. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do 20:30, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie. Bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. Jo, wraca Liga Turecka, bardzo dobrze. Od razu Galata na dzień dobry. Lecimy do kuponów, jak to przy piątku, prawie zawsze mamy debiuty. Pierwsza propozycja od razu idzie od Pawła, słuchajcie. Mamy tutaj zaproponowane zwycięstwo Śląska Wrocław i po prostu over 2,5 goli na własnym terenie w meczu z Miedzią. No generalnie Śląsk ostatnio w poprzedniej kolejce grał, słuchajcie, z Ruchem na własnym terenie 3-1 ich łupnęli. Bardzo dobra gra ekipy tutaj z Wrocławia. No a jeżeli chodzi o Miedź Legnicę, no to nie wiem, czy tam mi dobrze mignęło, czy trenera zwolnili, nie? Ale nie dziwne. 3 mecze w pierwszej lidze, 3 porażki. Na inaugurację 4-3 przegrali z Tychami, potem przegrali 2-1 z Odrą Opole i przegrali 4-0 z Grodziskiem Mazowieckim. Czyli generalnie wyniki Miedzi Legnica pasują pod ten typ na ten mecz. No bo przegrywają jak na razie w każdym meczu i w każdym z tych meczów jest over 2,5 goli. Dodając do tego dobrą grę Śląska, no jakby typ jak najbardziej logiczny, nie? Że Śląsk wygra i zobaczymy minimum 3 gole w tym meczu. Mamy dorzucony świetnie grający Radomiak. Oj, Radomiak to gra petardę na razie, nie? Tutaj mamy od Pawła zakład na to, że Radomiak strzeli minimum jednego gola i nabije rożne. Jeżeli chodzi o rożne, to w dwóch pierwszych meczach nabijali fajnie, jedynie z tym Rakowem nabili tylko jednego kornera. W pierwszej i w drugiej kolejce po 4 rzuty rożne nabite. No ale trzeba powiedzieć, że tak, 5-1 z Pogonią, wyjazdowy remis z Arką 1-1, to 5-1 zwycięstwo oczywiście z Pogonią.
No i 3-1 zwycięstwo z Rakowem. Świetna gra Radomiaka na razie. Tutaj mają strzelić jednego gola minimum i nabić rzuty rożne drużynowe. Coś takiego w debiucie od Pawła. Dalej mamy kupon od Dawida za 990, a pod dodatkowy podatek jest wjeżdżane. 2271, słuchajcie. No i jest Galatasaray. Jestem ciekawy, jak Galatasaray. No zajebiście pewnie będą grali, jak co sezon. Jeszcze tego Osimhena klepnęli sobie na stałe z Napoli. Też w ogóle bardzo ciekawy transfer tego zawodnika. Ja myślałem, że Osimhen na niego mówię. Wiem, że trochę inaczej się wymawia, ale dla mnie to jest Osimhen. Że będzie grał w bardziej topowych europejskich ligach niż w tureckiej, nie? Ale to co ja mogę gadać? Będzie tam królem w tej Turcji, podejrzewam, bo będzie gola za golem znowu strzelał. Zwycięstwo Galatasaray i gol w pierwszej połowie. Po prostu pierwsza sklejka na spotkanie inaugurujące rozgrywki Ligi Tureckiej. Galata w ogóle mistrz z zeszłego sezonu, jakby ktoś nie pamiętał. Na dzień dobry, zdaniem Dawida wygrywają i ujrzymy gola w pierwszej połowie. Do tego mamy dorzuconego overa 2,5 goli w drugiej Bundeslidze. W meczu pomiędzy Münster i Paderborn. Tutaj no druga kolejka, więc możemy sobie zerknąć ewentualnie na pierwsze mecze tych ekip. Jeżeli chodzi o ekipę Münster, to w pierwszym meczu było 5 goli, 3-2. W ekipie, słuchajcie, Paderbornu w pierwszej kolejce no były 3 gole, 2-1 tam spotkanie się zakończyło, więc generalnie jeżeli chodzi stricte o pierwsze kolejki, no to nie, no to git, to były overy w meczach tych ekip. Druga Bundesliga to gole i overy i rożne, wszystko na overy ładuj, nie? Zasrana liga. W każdym razie jest propozycja na overa 2,5 goli, jestem zmuszony trzymać za to kciuki, chociaż drugiej Bundesligi po prostu nie lubię. Dalej mamy typ kupon od Michała, ale zanim kupon od Michała, znowu muszę was pochwalić za turboaktywność na Lidze Typera. Liga Typera na naszej stronie Obstawiamy Info. 1500 zł w puli nagród. Rywalizacja z innymi typerami. Sprawdzanie, kto najlepiej typuje. Może jakieś skubnięcie dobrego typu na swój kupon. Słuchajcie, to wszystko odbywa się na naszej stronie. To wszystko jest dostępne dla każdego z Was. Wystarczy, że wejdziecie sobie na stronę obstawiamy.info i klikniecie w kafelek Zostań typerem miesiąca. Od razu zostaniecie przekierowani do kilkudziesięciu, jak nieraz nawet nie kilkuset typów dziennie z lekką argumentacją. Jest to giga mocne miejsce, jeżeli chodzi o content typerski, do którego Cię serdecznie zapraszam. Po pierwsze, możesz brać udział w rywalizacji, a po drugie, możesz sobie sprawdzić, kto najlepiej typuje i skubać od niego typy. Serdecznie zapraszam, decyzja należy do Ciebie. Link do naszej strony jak zawsze w opisie pod filmem. Idę dalej do kuponu od Michała. No i tutaj mamy dwie sklejki. Mamy sklejkę na Bruk-Bet. Bruk-Bet też trzeba pochwalić, bo no powiedzmy sobie szczerze, Bruk-Bet też gra dobrze jak na razie. Jak na Beniaminka, nie? Na inaugurację 4-0 walnięta Jagiellonia, potem porażka z mocną Cracovią na wyjeździe 2-0, no i w poprzedniej kolejce Pogoń u siebie 1-1 zremisowane spotkanie. Tutaj w tym meczu wyjazdowym z Górnikiem Zabrze, zdaniem Michała, strzelają minimum jednego gola i też mają nabić rożne, czyli bardzo podobna sklejka jak na tego Radomiaka, w sumie taka sama nawet, nie? Z tym, że moim zdaniem rożne Bruk-Betu są lepsze niż rożne Radomiaka. Tutaj, jeżeli chodzi o Bruk-Bet, 3 mecze w Ekstraklasie jak na razie, za każdym razem kryta linia na over. 6, 6, 8 rogali nabitych drużynowych i to nieważne, czy wygrywali, czy gonili wynik, czy prowadzili i trzymali wynik, zawsze te kornery jak na razie bili. Dlatego moim zdaniem troszkę lepsze Wydają się rożne Bruk-Betu niż Radomiaka. Do tego mamy inaugurację w Portugalii. Casa Pia ze Sportingiem. No jestem też ciekawy, jak Sporting sobie poradzi bez Jokeresza, nie? Grali na razie jedno spotkanie w Superpucharze z Benficą i nie pykło, nie? No przegrali ten mecz 1-0. Tutaj mamy propozycję na inaugurację, słuchajcie, na overa 1,5 gola. Po prostu over 1,5 gola w tym meczu ma się pojawić i Casa Pia też ma nabić swoje rzuty rożne drużynowe, czyli dużo rożnych underdogów dzisiaj mamy proponowanych, coś takiego od Michała. Pędzę dalej do kuponu od Szymona. Tutaj mamy, słuchajcie, trebla. Mamy zakład na to, że Kopenhaga wygra swoje spotkanie. Słuchajcie, jakby co w momencie nagrywania filmu żaden z tych meczów pucharowiczów, którzy grają w kwalifikacjach, nie jest odwołany, nie? No jeżeli będzie coś odwołane, to po prostu będzie zwrot. Mamy zwycięstwo Kopenhagi. Kopenhaga na razie w trzech meczach ligowych jest wybitnie, bo mają 3 zwycięstwa, 7-2 w golach, więc to naprawdę forma tutaj ligowa wygląda świetnie. Aarhus aktualnie miejsce przedostatnie. 3 mecze rozegrane, 2 remisy, jedna porażka, więc mimo tego, że to są dopiero 3 kolejki, już troszkę nam się ten obraz rysuje, jak te ekipy wyglądają, w jakiej są dyspozycji, może w jakiej są formie, jak są przygotowani do startu ligi, nie? Więc Kopenhaga 3 zwycięstwa w 3 meczach, jest propozycja na czwarte zwycięstwo tutaj. Mamy rzuty rożne w Norymberdze, czyli znowu druga Bundesliga. Norymberga z Darmstadt. Jeżeli chodzi o pierwszą kolejkę, no to tak średnio, średnio najeża, bo w meczu Norymbergi w pierwszej kolejce było 6 rożnych, w meczu Darmstadt 13 rożnych. Ja mówię oczywiście średnio najeża dla osób, które bardzo mocno przykuwają uwagę do statystyk, do poprzednich meczów, na przykład w kontekście rzutów rożnych, nie? Bo ja sobie na przykład sprawdzam, jak chcę sobie zagrać rożne, jak widzę jakieś drużyny, które w 5 ostatnich meczach raz skręciły mi over rożnych, to już mnie nie interesuje, czy jest duży potencjał na to, już skipuję ten mecz po prostu, nie? Więc te cyferki oczywiście ja tutaj przytoczę zawsze dla osób, które gdzieś tam są zainteresowane tym, ile rogali w poprzednich meczach na przykład dane ekipy robiły, nie? Tutaj jedna ekipa nabiła w pierwszej kolejce, druga ekipa nie nabiła. Mamy jeszcze podpórę tutaj na Górnik Zabrze i over 1,5 gola, czyli po prostu zakład na to, że Górnik meczu z Bruk-Betem na własnym terenie nie przegra i że zobaczymy minimum 2 gole. Jeżeli chodzi o do tej pory rozegrane mecze w Ekstraklasie, 3 kolejki Górnika, 2 razy były po 3 gole, raz był jeden gol z Piastem na wyjeździe. Jeżeli chodzi o mecze Bruk-Betu, za każdym razem w 3 meczach ekstraklasowych jak na razie, no ten niski over 1,5 gola był kryty. Coś takiego mamy od Szymona, 3 kupony przed nami, zaraz będzie bomba za 5000 zł, ale zanim bomba za 5000 zł, to serdecznie, z całego serducha zaproszę na Instagrama. Na Instagramie też pojawiają się dodatkowe kupony, pojawiają się ankiety dla Was, jakaś tutaj dyskusja typerska jak zawsze, jak w każdym z naszych miejsc, jest to miejsce, w którym możesz śledzić kupony. Jeżeli masz Instagrama, chciałbyś sobie zacząć śledzić te kupony też u nas na Instagramie, to ja serdecznie zapraszam do opisu pod filmem ponownie. Jest tam link do Instagrama. Jak sobie wejdziesz na Instagrama, to wystarczy, że klikniesz okrągłe logo nasze i wszystko stoi przed tobą otworem. Wszystkie kupony, wszystkie relacje, bo ja raczej wszystko publikuję w relacjach. Postów, szczerze mówiąc, dodawać mi się nie chce. Serdecznie zapraszam na Instagrama, link w opisie pod filmem. A teraz kupon od Mateusza.
Piątka na 9744. Ogromny minus tego kuponu to to, że kupon nie jest rozbity, bo wiesz, mamy dubla. No byłoby więcej kasy po prostu, gdyby to się rozbiło w ten sposób, żeby ominąć podatek od wysokich wygranych, te 2280, żeby nie było przekroczone na kuponie. No mniejsza o to, tutaj jest przekroczone i to znacznie. W każdym razie over 2,5 goli w meczu Gaziantepu i Galatasaray. Wiadomo, to jest pierwsza kolejka, nie? Ale doskonale wiecie, jak Galata... Jeżeli nie wiecie, to zaraz wam powiem, bo to myślę, że głównie jest liczone na Galatasaray, jeżeli chodzi o tutaj o gole, o strzelanie goli. No Galatasaray, słuchajcie, w poprzednim sezonie w 38 kolejkach oni kręcili fantastyczne overy, bo jest to ekipa, która strzeliła w 36 kolejkach 91 goli. I ja podejrzewam, że ta ofensywa cały czas będzie taka mocna, nie? Jeżeli chodzi o Gaziantep, 36 meczów w poprzedniej kolejce, w poprzednim sezonie, 45 goli strzelonych, 50 straconych. Też dosyć overowa ekipa, nie? Tutaj jest propozycja overa 2,5 goli i totalnie mecz zagadka dla mnie. Championship, Birmingham, Ipswich, inauguracja, over 2,5 goli albo BTTS. Jest to taki zakład krany na Superbecie, który daje ci też furtkę awaryjną, bo w tym meczu, jeżeli będzie 1-1, to ten typ wejdzie, jeżeli będzie 3-0, to też ten typ wejdzie, nie? Bo ma być jedno z dwóch minimum, jedno z dwóch, albo obie drużyny mają strzelić gola, albo mamy ujrzeć minimum 3 gole w całym spotkaniu, więc tutaj, no powiem Ci, nastawienie na gole na tym kuponie, trzymam kciuki za bardzo mocny debiut. Przedostatni kupon jest od Bartka, no i tutaj też mamy gole. Jest przede wszystkim, zacznijmy sobie od tego typu nie na gole. Jest przede wszystkim handicap na Dynamo Zagrzeb z Vukovarem. Generalnie jakby kto nie wiedział, to Vukovar jest to ekipa Beniaminka, oni świetnie grali w poprzednim sezonie w tej lidze niżej. Na razie zaczęli od porażki inaugurację z Lokomotywą Zagrzeb. Jeżeli chodzi o Dynamo Zagrzeb, no to Dynamo na wyjeździe Osijek ograło 2-0. Mieli dużo, wydaje mi się, dużo trudniejszego przeciwnika niż Vukovar, sobie bez problemu poradzili. No tutaj mamy propozycję zakładu na to, że wicemistrz z zeszłego sezonu wygra minimum 2 golami z Beniaminkiem. Handicap oznacza, że muszą wygrać minimum 2 golami. Do tego mamy overy 2,5 goli. Oczywiście mecze zagadki, bo pierwsze kolejki. Casa Pia Sporting, minimum 3 gole w meczu. No i potem już jest mocna ofensywa w drugiej lidze holenderskiej, która faktycznie sezon w sezon uchodzi za bardzo overową. Ale to jest wróżenie z fusów, bo mamy pierwsze kolejki, więc nie przykuwajcie za dużej uwagi do tego. Moim zdaniem trzeba poobserwować sobie chociaż tą pierwszą, drugą kolejkę, żeby jakikolwiek pogląd mieć. Oczywiście nie mówię, że to są złe typy, bo może w każdym z tych meczów over będzie sklejony. Mamy overa w meczu Dordrechtu z Cambuurem, mamy overa w meczu Den Bosch z Young Ajaxem i mamy jeszcze overa w meczu Top Oss i Maastrichtu. Oczywiście wszystkie te mecze będę śledził i bardzo mocno będę trzymał kciuki za te overy, ale wydaje mi się, że na razie jest to ciężkie do wyczucia po prostu. Mocny kupon swoją drogą, mocny kupon, dużo typów, całkiem sympatyczne kursy jak na taką większą sklejkę. Trzymamy kciuki. Ostatni kupon na dzisiaj i jeszcze moja tasiemka jest od Karola i tutaj mamy, słuchajcie, dwa typy. Mamy zakład na to, że Kopenhaga strzeli minimum 2 gole. No gadaliśmy już o tym meczu przed chwilą. Kopenhaga po trzech Zwycięstwach w lidze w trzech meczach. W każdym z tych meczów strzelali minimum 2 gole, nie? Strzelili na razie 7 goli łącznie w trzech meczach. Ma po prostu tendencja zostać utrzymana. Kopenhaga ma strzelić minimum 2 gole i jest jeszcze zaproponowany over rzutów rożnych w meczu Korony i proszę Ciebie Radomiaka 15, 20 i 8 rogali. Bardzo ładne mecze pod kątem rzutów rożnych, jeżeli chodzi o Koronę jak na razie. 8, 9, 8, jeżeli chodzi o Radomiaka. Ciut gorzej, ale cały czas jest kręcone przy tych 9 rogalach meczowo, więc coś takiego od Karola. I teraz już po prostu ciepnę Wam na ekran moją taśmę na weekend. Tak jak zapowiadałem, będę te taśmy sobie grał. Nie będzie mnie deprymowało to, że się wywalę czasem na pierwszym typie, bo i tak bywa, że zagrasz sobie 15 typów, wypierdylisz się na pierwszym. Trudno, tak to bywa z taśmami. Walę sobie niższe stawki. Wszystkie te kupony zresztą publikuję, słuchajcie, bo taśmy będę grał na Superbecie. Wszystkie te kupony publikuję na koncie superbetowym Strefujemy. Jeżeli ktoś ma konto na Superbecie, można sobie to śledzić. Wszystko na bieżąco. Wystarczy kliknąć w link, który jest w opisie pod tym filmem. To też na pewno znajdziesz, nie? W każdym razie, ciupnąłem sobie <laughs> kilka dobrych typów na weekend. No i dzisiaj, no piątek, sobota, niedziela. Dzisiaj już będę miał emocje, mam nadzieję, że tym razem na pierwszym typie się nie wywalę. Oczywiście jakoś turbo nie polecam tego kopiować, bo jakby to jest moja wizja i moje pomysły, które niekoniecznie zawsze się sprawdzają. Mówię to otwarcie. Bo to nie jest żaden wstyd. Jeżeli ktoś sobie dłużej typuje, doskonale wie, jak to z tymi kuponami bywa. Jeżeli chodzi o kupony na dzisiaj, to było na tyle. Przypomnę, przed weekendem 1300 zł, czy na weekend łącznie 1300 zł możesz zgarnąć w legalnie działającym bukmacherze, jakim jest Admiral Bet. Jest to bukmacher, który działa na polskim rynku nieco ponad rok i szczerze wam powiem, jak na tak świeżego bukmachera mają całkiem sympatyczną promocję powitalną, bo wrzucają wam dodatkową kasę na grę za zrobienie wpłat. Jeżeli ktoś by chciał, to jest taka klasyczna promocja, jakby no wielu bukmacherów ma taką promocję, nie? Jeżeli ktoś by chciał korzystać z tej promocji, jest ona dostępna po założeniu konta w Admiral Becie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Akceptujesz zgody marketingowe, weryfikujesz sobie konto gracza i jesteś zapisany do tego, co teraz widzisz. Pierwsza wpłata 100% do 200 zł, druga wpłata 50% do 600 zł, trzecia wpłata 25% do 400 zł i słuchajcie, jeżeli chodzi o pierwszy depozyt łopatologicznie wygląda to tak, że można maksymalnie wpłacić 200, wszystko macie fajnie opisane, zresztą dostaniecie 200 zł w bonusie, jeszcze 25 zł freebeta. Za bonus możecie grać od razu, jak zagracie sobie kupon za wpłacone pieniądze, za wpłacone dwie stówki, stówkę 50, bo wpłacasz ile chcesz, nie? On nawet nie musi być rozliczony, czyli na przykład wpłacasz dwie stówy, żeby maksa zgarnąć, grasz sobie swój pomysł jakiś tam za dwie stówy i od razu możesz grać kupon za dwie stówy z konta bonusowego. Konto bonusowe będziesz miał od razu zasilone, tak jak teraz widzisz, no po zrobieniu depozytu, nie? To na nic nie trzeba czekać. Jeżeli ktoś by chciał sobie tego bukmachera sprawdzić, coś tam u nich popykać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem i trzymam kciuki za to, żebyście ich ograli. Po prostu ogrywajcie. Trzymajcie się, jesteśmy w kontakcie. 50 na 50, że będzie dzisiaj transmisja na żywo. Nie zdziwcie się, jak koło 15 będzie odpalona, bo może coś tam na weekend, nie na weekend, na piątek się sklei. Piona bita, trzymajcie się, pozdro, siema, elo. No i nara!